Zadanie 12, właśnie dalej z tutaj geometrii. Zobacz, funkcja w kartezjańskim układzie współrzędnych wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, której wierzchołkiem jest punkt. Ta parabola przechodzi przez punkt 0, minus 9. No to słuchajcie, czas na funkcję kwadratową to już czas. <laughs> To już czas. Jeżeli nam podają wierzchołek, to fajnie jest sobie przypomnieć, że były trzy postacie funkcji kwadratowej, nie? I my sobie skorzystamy właśnie z tej kanonicznej, którą macie w tablicach, przypominam, macie to wszystko w tablicach, dlatego, że jeżeli skorzystamy sobie z kanonicznej, to już dużo rzeczy będziemy mogli podstawić. Wierzchołek to 3 i 0, czyli trójka to jest moje P. Także ja tu sobie wstawiam trójkę, a moje Q jest 0, no to plus 0 to już nie zapisuję nic, nie? I przechodzi przez punkt 0, minus 9. Dobra, minus 9, a 0 wstawiam tu. I mam minus 9 równa się 9a, czyli dzielę wszystko przez dziewiąteczkę, czyli minus 1 jest równe a. Ok, w zasadzie po prostu wyznaczyłam ten wzór już, nie skupiając się nawet o co nas proszą w zadaniu, <laughs> ale na pewno się nam to przyda. Dobra, mamy policzoną tą funkcję, przejdźmy sobie do pierwszego polecenia. Funkcja jest malejąca w przedziale. Dobra, no i faktycznie, jeżeli a jest ujemne, to nasza parabola ma ramiona w dół, nie? Czyli ona maleje i pamiętaj, zawsze od P. P jest tutaj naszą granicą, albo od minus nieskończoności do P jest odpowiedź, albo od P do plus nieskończoności. W naszym przypadku, jeżeli funkcja ma ramiona skierowane do dołu, no to maleje od P do plus nieskończoności, a nasze P było trójką, bo było to podane w zadaniu, czyli od 3 do plus nieskończoności tutaj nam wykresik by malał. Nie rysuję osi, dlatego żeby jednak to zadanie było podobne do tego, co napisali w treści, a tutaj bym Wam nie do końca narysowała to super dokładnie, więc mi wystarczy i Wam też tak naprawdę narysować sobie po prostu taką funkcję, taki wykresik z ramionami paraboli w dół, bo a jest ujemna, tak? Wyszło nam minus jedynką. I tyle tak naprawdę wystarczy. Dobra, wzór funkcji zapisano w odpowiedziach oznaczonych literami. Coś dzisiaj mi się źle czyta te zadania. Okej, dobra. I teraz uwaga, mamy takie rozwiązanie, które wygląda dokładnie tak, jak ja zapisałam. Mamy, to jest odpowiedź B, zobacz. Oraz, no to mamy postać ogólną w odpowiedziach D, E i F, czyli rozpisuję z wzoru skróconego mnożenia naszą funkcję, ale minus był przed całością, czyli będę mieć minus x kwadrat plus 6x minus 9, minus 6x kwadrat plus 6x minus 9, czyli dodatkowo będzie to odpowiedź D.
Ok, czyli funkcja kwadratowa, no to tutaj widzicie, ile zadań z nią jest związanych i tak naprawdę jeszcze Wam tutaj nie przerzuciłam, ale kolejny podpunkt, który będziemy mieć, też będzie do tego zadania. Mamy 12.3. Zobacz, funkcja g ma jedno miejsce zerowe, ale wcześniej jest właśnie zapisana, aha, nie wyświetlam Wam teraz tego zadania. Zobacz, funkcja g jest określona za pomocą funkcji f następująco, minus 1. No i właśnie te wektory przesunięcia Ty musisz opanować. Także przesunięcie funkcji, jest to w dziale funkcji, Twoje wymagania jak najbardziej, minus 1, czyli o jedną jednostkę w dół lecisz. O jedną jednostkę w dół. Także ja nie mam narysowanej tej funkcji, ale wystarczy, że zapiszę Ci wzór. Jeżeli mieliśmy wzór funkcji, po prostu był minus, mieliśmy co? X minus 3 kwadrat, no to jeżeli o jedną jednostkę w dół, no to lecimy, tutaj będzie minus 1. Po prostu dopisujesz minus na końcu. Możemy sobie wziąć postać ogólną i zobacz, minus 9 było, ale jeszcze dopisuję minus 1, czyli będę miała tak naprawdę minus 10, jak to rozpiszemy. No i na przykład, czy ma jedno miejsce zerowe? Najprościej byłoby nam sprawdzić to deltą. 36 będzie plus, odjąć będzie, no nie? 4 razy minus 1 razy minus 10. No to tak, będziemy mieć 3 minusy, czyli mamy minus 40, czyli delta jest ujemna, więc nie mamy żadnego rozwiązania. Co by się zgadzało, bo zobacz, jeżeli ramiona paraboli są w dół i my jeszcze o jedną jednostkę schodzimy niżej, no to już nam nie będzie dotykało tej osi x, gdzie są miejsca zerowe, prawda? Ok, i pytają się nas o równanie osi symetrii. Zobacz, my się nie przesuwaliśmy kwestia lewo-prawo, tylko góra-dół, więc oś symetrii zostaje taka, jaka była dla tamtej funkcji. Nasze P się nie zmieniło. To jest równanie osi symetrii. Zapamiętaj, bo zawsze jest to pytanie w jakimś sensie gdzieś tam poukrywane w tych arkuszach. Serio, po prostu jak sobie pomyślę o tych arkuszach, które są w różnych próbnych, czy to właśnie już w tych majowych właściwych, to oś symetrii się pojawia. Także pamiętaj, to jest x równa się p, czyli nasze p było trójką, czyli jak najbardziej jest to zdanie prawidłowe. Z czego to wynika? Popatrz, oś symetrii to jest tak naprawdę prosta, która dzieli nam dokładnie na połowy. Dokładnie na połowy, dwie równe, czyli musi to przechodzić przez wierzchołek, bo wierzchołek nam właśnie wyznacza takie, można powiedzieć, połówki, nie? Dobra. Okej, lecimy.